No i w końcu po 14 dniach udało nam się dojechać, czyli do naszego miejsca docelowego.
Do Albanii.
Krowy.
No nie.
Właśnie wymieniliśmy pieniądze i tutaj 100 leków w przeliczeniu na polskie to jest jakieś 3,70.
No ogólnie zrobiliśmy zakupy i wyszło dużo taniej niż w Chorwacji i Czarnogórze, a troszkę taniej niż w Polsce.
Teraz idziemy się przejść po Szkodrze.
No tu była piekarnia, taka ładna też.
To może coś tam kupimy. To wam pokażemy, jak to wygląda. A idziemy szukać karmy też dla kotków, bo i coś dla piesków, bo trochę tu chodzi.
<laughs> Właśnie wyszliśmy ze sklepu, jesteśmy w ciężkim szoku.
Tak.
Miejscowy chłopak postanowił zapłacić za nasze zakupy, bo jesteśmy
Bo wiedział, że coś tak, bo wiedział, że coś nagrywamy na YouTube i powiedział, że fajnie i że witamy w Albanii i kupiliśmy, raczej on kupił nam karmę dla kotków.
przyjezdni. No i że witamy tutaj w Albanii. No, byłem w takim szoku, że wyłączyłem nagrywanie i tego akurat nie mamy, ale bardzo miło z jego strony. Naprawdę.
Jesteśmy ogólnie pozytywnie zaskoczeni, bo naprawdę ludzie są tu bardzo sympatyczni i co chwilę każdy się do nas uśmiecha.
I skąd jesteście? Polska, o Polska, hello, hello.
Tak. Kiwają nam. W Albanii na razie się czujemy tak, jakbyśmy mieli taki powrót do Polski. Takie 20-30 lat temu. Jak ja byłam małym knajdrem, to chyba tak to wyglądało. Tak się czuję. W Albanii jest mnóstwo Mercedesów. Mercedes, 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 Mercedes.
Mercedes, Mercedes, Mercedes. Za nim stoi Mercedes.
Oni mają tu fizję na punkcie Mercedesów. I to jest totalnie zróżnicowanie. Możecie tu spotkać wypasione auta poprzez Audi, Mercedesy wiadomo. I po drugiej stronie ktoś jedzie na koniu albo pani jedzie na jakimś wózeczku. Chwilą pan po prostu sobie zawrócił na drodze. Po prostu sobie zawrócił na drodze. Po prostu się zatrzymał i zawrócił.
Na początku jeszcze coś takiego nas zaskakiwało, potem stało się to normą, że ktoś przed nami jechał, nagle się zatrzymał, zawrócił, włączył awaryjki, albo co najlepsze, wyprzedzał na zakręcie, gdzie była zerowa widoczność. To było całkowicie normalne.
Do not fill ya. I'm not crossing that tape. It would be a shame.
No, fajną miejscówę.
Właściciel Mario, który powiedział, że mamy czuć się jak w domu, dał hasło do Wi-Fi, możemy bez problemu zostać kamperem. I teraz właśnie jemy sobie obiadek. To są rybki, które samemu łowi.
Jeżeli macie w planach podróżowanie kamperem do Albanii, to często można spotkać się z tym, że chcąc gdziekolwiek nocować na dziko, wystarczy podjechać do jakiejś małej restauracji, zamówić posiłek i zapytać się, czy możecie tutaj przenocować. Nie dosyć, że napełnicie dosyta brzuch, to jeszcze możecie nawiązać kontakt z tutejszymi mieszkańcami i do tego macie zapewniony darmowy nocleg.
To miejsce, czyli taki kameralny bar zaraz przy plaży, jest naprawdę godne polecenia.
Tak, poznaliśmy tu przesympatycznych i fantastycznych ludzi, którzy nas ugościli.
No jak swoich potraktowali.
Tak, i spróbowaliśmy ich przysmaków, bo okazało się, że oni tu łowią rybki, sami wszystko robią. Tak samo nie dostaniecie tu gotowych frytek, tylko
Tylko przyrządzane, pokrojone po prostu z ziemniaka.
no, ale tak od serca wszystko zrobione i tak pysznie, i ten klimat jest tu tak cudowny.
Tak. Tak bardzo kameralnie i tak gościnnie, że tutaj czuję się jak u siebie.
No. To jest miejscówka, którą koniecznie trzeba odwiedzić, będąc w Albanii.
Zgadza się. Właśnie przejeżdżamy przez teren wojskowy. Czasami w Albanii jest tak, że jak się gdzieś chce dojechać do jakiegoś hardkorowego miejsca, to trzeba przejechać przez teren wojskowy. No i właśnie przez niego jedziemy. No i trochę się obawiamy, bo ta droga nie wygląda zbyt fajnie.
Ogólnie czytaliśmy i to możemy potwierdzić, że w Albanii powinno się jeździć tylko po drogach oznaczonych jakby kolorem żółtym albo tym białym, ale czymś grubym.
No a my oczywiście mamy to w dupie.
Ale my mamy to w dupie. I nie wiem, czy robimy dobrze. Naprawdę nie wiem, bo droga jest średnia. Ale na razie jedziemy. Czegoś tu nie rozumiem, bo wjechaliśmy na teren wojskowy, była brama i wszystko. I tutaj powstają apartamenty.
No ale nie, to już jest, wjechaliśmy w teren, to tam...
Jak sami widzicie, droga była tak wyboista, że aż kamper zaczął nam się sypać. Ziomo!
Gdzie idziemy?
Na Quick Sands, yo.
Idziemy na wydmy. Jak on miał na imię? Eritej?
Retail, no.
Eritej polecił nam zobaczenie kilku miejsc, w tym właśnie tych wydm. I zmierzamy w tym kierunku.
Slowly vibes in Albania.
Dotarliśmy na wydmy. Z jednej strony mamy piękne widoczki, a z drugiej mnóstwo, ale to naprawdę mnóstwo śmieci. Przerażający widok.
Taka jest Albania, tak to wygląda właśnie. Z jednej strony piękne, piękne widoki, a z drugiej to na śmieci.
Cała droga na te wydmy to jest mniej więcej właśnie taki widok.
I'm a traveling spirit, I've seen many shores.
Z jednej strony widzieliście mnóstwo śmieci i przeszliśmy jakieś 1,5 kilometra i proszę. Wszystko ładnie posprzątane, zagospodarowane. To jest taki kontrast tutaj po prostu. Z jednej strony możecie zobaczyć urokliwe plaże, miejscówki fajne, malownicze miejsca, a z drugiej tonę śmieci, brud i smród. Po zobaczeniu wydm spakowaliśmy się i pojechaliśmy dalej do kameralnej restauracji gdzieś na końcu Albanii. Wszystkie miejscówki wyszukiwaliśmy w aplikacji Park for Night. Właśnie jedziemy do restauracji. Była normalna droga i nagle coś takiego. Sama jestem ciekawa, jak wygląda ta restauracja i parking, bo dojazd nie jest najłatwiejszy, a dużo było pozytywnych ocen na temat tego miejsca, do którego zmierzamy. Chyba będziemy mieć kolejną miejscówkę do polecenia, co?
No, zdecydowanie. Wygląda to już obiecująco.
But even so, I still feel that I'm alone. I'm alone. I'm alone.
W końcu najemy się owoców morza.
Leave me stranded, I know how to handle it all on my own.
I'm alone.
Jak sami widzicie, to miejsce ma swój klimat. Jest to rodzinna restauracja, do której jak przyjedziecie, to na pewno zostaniecie ugoszczeni i poczujecie się jak w domu.
Kolejna restauracyjka na plaży prowadzona przez rodzinę albańską, w której są zatrudnieni, można powiedzieć, wszyscy, od właściciela, który nas tutaj ugościł, poprzez jego mamę, jego tatę, który tutaj został na noc, synów, córkę, która też nas obsługiwała.
Synów.
Także familijny biznes z ich prywatną plażą.
I
I dzisiaj tutaj mieliśmy właśnie nocleg. No i to jest mega ciekawe, że musieli zainwestować naprawdę kupę kasy w to, żeby stworzyć prywatną plażę, żeby zachęcić ludzi, żeby tutaj przyjeżdżali.
tak, i cały czas, wczoraj jak byliśmy, to cały czas sprzątali po tej plaży i bo chcą ją poszerzać, a jak to wygląda tak, że tutaj jest czysto w miejscu, w którym są te leżaczki i tak dalej, a im dalej, tym po prostu są śmieci i oni tu właśnie wszystko ładnie sprzątają, żeby zachęcić turystów i żeby więcej ludzi do nich przyjeżdżało.
Tak, no i też widać inwestycje, bo wczoraj przyjechały kolejne leżaki i kolejne parasolki, więc dokupili.
A dzisiaj już są chyba nawet.
Tak, już są nawet zamontowane. No i właściciel, przecudowny człowiek, tak samo cała ta rodzinka, zjedliśmy naprawdę super jedzenie i mieliśmy bardzo fajną noc.
A jedzonko, no,
<laughs>
jeszcze użyczył nam prądu za free, poczęstował nas wódką za free.
Tak. Swoją własnoręcznie robioną. Także właśnie idziemy im podziękować i pakujemy mandatki i jedziemy dalej.
No. Mogliśmy zobaczyć Albanię nie tylko z perspektywy mnóstwa śmieci, ale także poznania wielu przesympatycznych osób, które chcą zmienić to miejsce na lepsze. Jeżeli podobał Ci się film, to zostaw łapkę w górę i do zobaczenia w kolejnym vlogu. Cześć!